A jak nie, nie skończymy tego filmu, to najwyżej zmontujemy i, i, i wrzucimy jak
Nie, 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 nie. Podzielimy go na dwa.
część pierwszą.
Jutro, jutro wrzucimy minutę, a za tydzień drugą minutę.
To, to jest jeden z tych filmów, to jest jeden z tych filmów, kiedy we wstępie rozpykaliśmy cały temat.
Tak, i już moglibyśmy powiedzieć.
Już moglibyśmy skończyć i powiedzieć, dlaczego nie dzielimy wymagań w trakcie sprintu. No bo to jest dobry przykład.
Tak, bo to był dobry przykład. Tak, wyszedł tam przez przypadek dobry przykład.
No jeżeli byśmy, jeżeli byśmy nie skończyli nagrywać chociażby tego filmu albo jakiegokolwiek innego, no to nie możemy powiedzieć, że no to pół skończyliśmy, a puenta będzie w następnym tygodniu. I oczywiście teraz w komentarzach można zawsze powiedzieć, że no ale przecież jeżeli chodzi o I T, to jest inaczej, bo my zrobiliśmy kawałek i jest tutaj na przykład pół ekranu, <laughs> albo, albo z sześciu kawałków procesu mamy jedną szóstą i, no i przecież to, to, to można uznać, że to jest skończone.
Albo, no, no, okej, dobra. No nie, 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 poczekajcie, bo to, poczekajcie, poczekajcie, Tomku. Bo teraz tak, jeżeli patrzymy na to z tego punktu widzenia, który teraz powiedziałeś, no to mm, skończone znaczy się posiadające wartość biznesową, z której klient może skorzystać, nie? I to jest jedna rzecz, więc jeżeli mamy jedną szóstą procesu, to potencjalnie procesu takiego bardzo jakby długiego, to potencjalnie klient już jest w stanie z czegoś skorzystać, nie?
A,
Czyli na przykład jest w stanie zarejestrować klienta w bazie. Po co będzie to robił? Nie wiem. Ale jest w stanie, tak, ale jest jakaś wartość biznesowa, z którą, z którą jest w stanie skorzystać.
ale jest taka jakaś wartość biznesowa.
Tutaj bardziej referowałbym i piłbym do takiej sytuacji, że mamy jedną wartość biznesową, którą chcieliśmy dostarczyć na koniec sprintu i okazało się, że no, przestrzeliliśmy się, nie? Że tak naprawdę nie dowieźliśmy czegoś inaczej. Myśleliśmy, że zajmie nam mniej, zajęło nam więcej i nie skończyliśmy.
I nie skończyliśmy, tak.
No nie? I mamy jeden homogeniczny proces, mamy jedną wartość, którą chcemy dostarczyć, skończył się sprint i tak naprawdę no, musimy podjąć de- decyzję. I tak naprawdę te decyzje są dwie. Możemy albo powiedzieć sobie wprost i spada, albo możemy sobie powiedzieć, jesteśmy my sprytni, mądrzy, podzielmy.
Nie zrobiliśmy.
Nie? Podzielmy, czyli spróbujmy wydzielić tę część, którą skończyliśmy i spróbujmy wydzielić tę część, której nie skończyliśmy, zajmiemy się nią na, y, kiedyś. Na przykład na początku przyszłego sprintu.
Skra- skrajnie tego nie lubię. Skrajnie tego nie lubię i to niezależnie od tego, czy to przestrzeliliśmy się, czy na przykład nie podzieliliśmy tego na planowaniu, a na koniec sprintu stwierdziliśmy, że kurczę, no przecież jednak mogliśmy faktycznie to zarejestrowanie klienta wydzielić jako osobne, osobne wymaganie i zróbmy, i zróbmy to na, w trakcie sprintu.
O właśnie, to jest to, co powiedziałem, nie?
To ja na oba te przypadki, ja jestem akurat to, to uff, strasznie mnie to czasami rusza, na przykład teraz. I ja na oba te przypadki mówię nie, nie dzielmy, bo po pierwsze, będziemy Znów malowanie trawy na zielono, pudrowanie trupa, jakkolwiek to zwał, tak zwał, tak?
Pudrowanie trupa było.
Bo było. E, I to pokazuje, że my coś zaplanowaliśmy, a potem tego nie zrobiliśmy, ale jednak będziemy udawać, że, że, że się udało.
Że się udało.
No to się nie udało, nie jesteśmy super.
Że jesteśmy super.
To dla nas ma być nauczka, żebyśmy się nauczyli właśnie lepiej dzielić te wymagania, być bardziej przewidywalni, że jak coś powiemy planować, że jak zaplanujemy to, to potem commitmenty z nowego Scrum Guide'a.
Planować naszą pracę, nie? Tak.
Commitment. E, więc niezależnie od tego, czy to jest tylko nam się coś wystaje, czy zapomnieliśmy tego podzielić, to moja odpowiedź brzmi taka sama. To jest niezrealizowane, wraca to do backlogu e, i nie możemy powiedzieć, że to jest zro- zrobione. Nie jest używalne, użyteczne, nie jest skończone, zgodne z definition of done i tak dalej.
A co jeśli jest?
I tak dalej.
Ja takie pytanie. Co jeśli jest, nie? Czyli zrobiliśmy. Bo to, zobacz, to jest taki prosty przykład. E, mam taki prosty przykład. Jest funkcjonalność, e, zgodnie z definition of done. E, do, t, mamy jeden, jedno z kryteriów definition of done to jest dokumentacja. Skończyliśmy funkcjonalność, nie zrobiliśmy dokumentacji. To jest dobry przykład na to, w jaki sposób e, e, odbić piłeczkę, nie? Czyli mamy funkcjonalność, ma wartość biznesową ta funkcjonalność, ale nie ma tej dokumentacji, która jest z naszego punktu widzenia krytyczna, bo po to ona znajduje się w definition of done.
Mhm. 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 No i to jest, e, odpowiedź jest zarówno w nowym Scrum Guide, jak i od nas. E, no jeżeli nie jest zgodne z definition done, to nie jest skończone i nie możemy według nowego Scrum Guide'a nawet tego pokazywać na sprint review.
No i,
Tym bardziej nie powinniśmy tego dzielić, wydzielać, co, co, co chcemy wydzielić kawałek, który nie jest zgodny z definition done, to dalej nie będzie zgodny z definition.
i tu może się pojawić takie pytanie, taka zagwozdka, a mianowicie e, kreatywna księgowość, nie? Albo przecież wszystko zrobiliśmy, zabrakło nam tylko dokumentacji. Albo czy dokumentacja, czy brak dokumentacji faktycznie powinien wpływać na to, że ta funkcjonalność nie zostanie udostępniona klientowi końcowemu. I jeszcze mógłbym tych pytań zadawać pewnie N.
Tak.
Ale na te wszystkie pytania odpowiedź będzie jedna. Po to znajduje się to kryterium definition of done, żebyśmy zwrócili uwagę na to, że ta dokumentacja ma powstać, bo najwyraźniej dla kogoś jest ona ważna, istotna i ona powinna zostać spełniona.
Tak.
Wyobraźmy sobie, wdrażamy w poniedziałek na środowisko to rozwiązanie, a we wtorek przychodzi do nas, nie wiem, jakiś regulator po to, żeby sprawdzić nasze papiery i okazuje się, że nie mamy.
Cokolwiek. Tak, jeżeli to nie jest krytyczne, wyrzućmy to z definition of done. Jeżeli jest w definition of done, to nie możemy powiedzieć, że skończyliśmy. Nie bawmy się w dzielenie wymagań pod koniec sprintu, żeby odebrać, czy pokazać, że zrobiliśmy na review to, to, co, to, co się udało zrobić, bo nie na tym polega po prostu całe to podejście.
To jest dopiero kreatywna księgowość, nie? Wiesz, review jak review, ale czasami jest na przykład parcie na punkty, nie? I nie dzielmy, bo review to jeszcze rozumiem, że z punktu widzenia review przychodzi klient, chcemy pokazać, no brak tej dokumentacji jest ważny, ale możemy odbić ten, tą wizję, nie?
Tak. Ale, ale wszystko jest jakby, wszystko Sprowadza się do tego, po co to robimy. Jeżeli chcemy mieć, planować się i potem mieć przewidywalne sprinty i faktycznie wiedzieć, że w sprincie jesteśmy w stanie wykonać X, no to nie możemy mówić, że to jest skończone.
Dobra, czyli jakbyśmy mieli podsumować ten filmik. Bez kreatywnej księgowości, bez pomijania jakichś elementów, które są dla nas ważne i bez takiego przekonania, że jeżeli sprint zbliża się do końca, a my zrobiliśmy dziewięćdziesiąt procent roboty, to tak naprawdę te dziewięćdziesiąt procent to jest coś, co powinniśmy odebrać i pokazać klientowi.
Bez malowania trawy na zielono. A jeżeli zastanawiacie się, co w takim razie robić ze spadami, czy przeliczać punkty, czy nie przeliczać punkty, czy szacować na nowo, to odsyłamy do tekstu, do którego link znajduje się w opisie filmu.
Po co tu jestem? No odpowiedź jest krótka. Po pierwsze Tomek kazał, żartuję. A po drugie chcę Was zachęcić do tego, żebyśmy nie ustawali. Nie ustawali w tym, żeby calusieńki czas pogłębiać naszą wiedzę, nie ustawali w tym, żebyśmy calusieńki czas chcieli więcej i tak samo jak my chcemy coraz więcej subskrybentów, tak samo mam nadzieję, Wy chcecie coraz więcej wiedzy. A jeżeli macie pomysły na tę wiedzę, piszcie.